Dzień dobry. Każdy, kto ma większą roślinę pnącą, na przykład monsterę, filodendrona czy epipremnum, pewnie zastanawia się, w jaki sposób przesadzić taką roślinę, żeby jak najmniej ją uszkodzić. Jak to zrobić krok po kroku? Zapraszam do oglądania tego poradnika.
Jak obejrzycie film do końca, to będę wdzięczna, jak posadzicie kciuki w górę pod filmem i pamiętajcie o subskrypcji koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Dziś przesadzimy filodendrona, którego dostałam od znajomego jakoś na początku zimy. Jeżeli Twoja roślina jest w trakcie wytwarzania lub rozwijania liści, to z przesadzaniem lepiej się wstrzymać, aż liście będą w pełni wykształcone. Przesadzanie w takim momencie może spowodować to, że roślina je odrzuci lub, gdy się rozwiną, będą zdeformowane. Jedno podlewanie przed przesadzaniem warto wykonać wraz z nawozem, by roślinę zasilić. Po przesadzeniu na nawożenie musimy czekać około 3-4 tygodni. Gdy roślina rośnie w bardzo dużej donicy, której nie jesteśmy w stanie podnieść, jest nam bardzo ciężko, donica jest duża, to nie ma potrzeby przesadzania roślin. Zresztą tak się mówi, że starych drzew się nie przesadza. Gdy jest nam ciężko przesadzić roślinę ze względu na jej gabaryty i wielkość, ciężkość donicy, postępujemy w następujący sposób. Oczyszczamy roślinę z suchych liści, połamanych pędów. Oczyszczamy wierzchnią warstwę ziemi z liści, które mogą na niej leżeć. Następnie rozluźniamy, rozbijamy wierzchnią warstwę ziemi na głębokość około 2 cm. Róbmy to ostrożnie, by nie uszkodzić korzeni. Następnie na rozluźniony substrat sypiemy nawóz granulowany, długo działający. Nie stosujmy nawozów płynnych. Nawóz granulowany stosujemy według wskazówek podanych na opakowaniu. Ilość nawozu zależy od wielkości donicy, ale lepiej przyjąć, żeby to była jedna płaska łyżeczka. Lepiej nawozić mniej, a częściej. Kolejnym krokiem jest dosypanie świeżego, nowego podłoża. Oczywiście w takich ilościach, żeby podłoże nie wysypywało się z doniczki. Roślinę podlewamy, ale jeżeli wymaga podlewania. Jeżeli podłoże jest mokre, to wstrzymajmy się z podlewaniem do momentu, aż podłoże przeschnie do takiego stopnia, jakiego wymaga roślina. Duże rośliny przed przesadzeniem warto związać za pomocą jakiegoś elastycznego materiału, np. gumki recepturki czy starych rajstop. Związując liście minimalizujemy ryzyko, że te się połamią lub oderwą od rośliny. Dla lepszej stabilizacji roślin i zminimalizowania ryzyka, że się połamią, warto je przywiązać do palika, jakiegoś kijka, oczywiście za pomocą elastycznych materiałów. Rośliny o małych, kruchych liściach możemy zawinąć w koc, stary ręcznik i następnie kładziemy je na podłodze. Doniczkę ugniatamy i ściągamy z bryły korzeniowej. Może być sytuacja taka, że ciężko nam będzie ściągnąć doniczkę, bo jest mocno przerośnięta korzeniami lub korzenie wyrastają przez dziurki od odpływu. Takie korzenie niestety jesteśmy zmuszeni przyciąć, a doniczkę rozciąć. Gdy odsłoni nam się bryła korzeniowa, oczyszczamy ją ze starego podłoża. Staramy się usunąć go najwięcej, jak tylko potrafimy, starając się przy tym uszkodzić jak najmniej korzeni.
Po oczyszczeniu bryły korzeniowej wycinamy wszystkie korzenie, które są suche, maślące się pod wpływem dotyku, korzenie, które są połamane, uszkodzone. Po oczyszczeniu korzeni warto zastosować preparat, który zminimalizuje ryzyko wystąpienia ognisk zapalnych, chorób grzybowych czy bakteryjnych. W tym celu możemy zastosować do opryskania środek chemiczny o działaniu układowym lub delikatny wywar z czosnku. Po opryskaniu korzeni pozostawmy je do przeschnięcia na godzinę, dwie. W tym czasie ewentualne rany, uszkodzenia, które powstały podczas przesadzania, zarosną tkanką kalusową, która chroni roślinę przed wnikaniem patogenów do tkanek. Gdy korzenie przesychają, szykujemy podłoże. Dobieramy je nie tylko do rośliny, ale również do warunków, jakie mamy w mieszkaniu. Podaję Wam przepis na przykładową mieszankę podłoże. Ja przygotowuję swoje podłoże na oko. Staram się, żeby takie podłoże po zwilżeniu łatwo rozpadało się pod wpływem dotyku. Zwróćmy uwagę na to, żeby podłoże miało temperaturę pokojową, zwłaszcza gdy przetrzymywaliśmy je na balkonach czy w garażach. Doniczkę dobierzmy do wielkości bryły korzeniowej. Zbyt duża doniczka to zbyt dużo podłoża, gdzie kumuluje się za dużo wilgoci, co może powodować podgniwanie korzeni. Zwróćmy uwagę na to, żeby doniczka miała dziurki do odprowadzania nadmiaru wody. Ja do przesadzania wykorzystam ciężką glinianą donicę. Dzięki temu roślina łatwiej utrzyma się w pionie. Jeżeli nie masz ciężkiej donicy, to na dno plastikowej warto nasypać warstwę kamieni, otoczaków. Raz, że dociążą donicę, to również zapewnią warstwę drenującą. Przed włożeniem rośliny do donicy wypełniamy ją podłożem na około 1/4 jej wysokości. Jeżeli roślina nie jest przywiązana do palika, na którym docelowo będzie pięła się w górę, to do donicy wbijamy palik, na przykład kokosowy. Warto przygotować w doniczkach, naczynkach, wiaderkach podłoże, którym szybko zasypiemy korzenie, gdy roślinę włożymy do doniczki. Gdy roślinę podnosimy, to warto znaleźć miejsce, gdzie możemy ją oprzeć na przykład o ścianę czy o krzesła, żeby nam się nie wywaliła. Obsypując roślinę podłożem, warto wepchnąć podłoże między korzenie. Ustawmy roślinę tak, by stała w pionie. Podłoże delikatnie ugniećmy. Ostrożnie, żeby nie połamać, nie uszkodzić korzeni. Kijek, palik, który nam posłużył do związania rośliny, podtrzymania jej w pionie, żeby się nie połamała podczas przesadzania, usuwamy. Miałam cichą nadzieję, że pozbędę się starego, krótkiego palika kokosowego, ale niestety roślina mocno się w niego wrosła korzeniami powietrznymi, więc będę go przedłużała. Żeby przedłużyć palik kokosowy, wystarczy go naciąć od góry, odsłonić otwór, a następnie palik, którym będziemy przedłużali podporę, naciąć wzdłuż u dołu na plastikowym fragmencie. Zgniatamy i wtykamy w górny otwór starego palika. Po przeniesieniu rośliny w miejsce docelowe pora na podlanie, ale tylko w przypadku, gdy przesadzaliśmy roślinę w suche podłoże.
Podlewamy w taki sposób, by woda, którą podlewamy, wypływała przez dziurki od odpływu. Jeżeli podłoże, w które przesadzaliśmy roślinę, jest mokre, wilgotne, to z podlewaniem wstrzymajmy się do momentu, aż podłoże przeschnie do takiego stopnia, jakiego wymaga roślina. W przypadku filodendrona roślinę podlewamy wtedy, kiedy w podłożu jest wyczuwalna lekka wilgoć. W głębi doniczki pamiętajmy, żeby roślinę podlewać wodą miękką, przefiltrowaną o temperaturze pokojowej.
Filodendron przesadzony, teraz pora wyciąć żółte, suche liście i połamane pędy, również suche pędy. I możemy roślinę zacząć przycinać, żeby ją odmładzać. Tym tematem zajmiemy się następnym razem, a w międzyczasie polecam Ci obejrzeć ten film. Niech Ci się zieleni, przyjemnej pracy przy roślinach. Pozdrawiam.